Honda. Pytaliście się mnie o Hondy. I już Wam przedstawiam Hondę CR-V. Szukaliście Hondy CR-V. Tutaj macie 1.5 turbo, 2019 rok, 89 tysięcy RMB. Daje nam to kwotę. Powinna Wam się tutaj pojawić na ekranie. Fajna, w automacie oczywiście, tu wszystko w automacie. Bardzo ładna, zadbana. CR-V 240 turbo, takie ma oznaczenie. Tak wygląda. Bez ryski, bez żadnej rysy. Gotowa do wzięcia. Także zapraszam serdecznie. Wiecie gdzie, dzwonicie, a my się już zajmujemy resztą. Na razie, hej. Dobra, ja się zwijam.